Dzień dobry Państwu, nazywam się Agnieszka Bulstrando i zapraszam na wywiad w BiznesInfo T V. Dziś naszym gościem jest pan Sławomir Nalewajka, dyrektor zarządzający ALSTOM w Polsce, na Ukrainie i w krajach bałtyckich. Dzień dobry, panie Sławomirze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie Sławomirze, porozmawiamy o rynku kolejowym w Polsce, zrównoważonej mobilności, nowych technologiach i ekologii w branży kolejowej. Po niedawnym przejęciu kolejowej części firmy Bombardier, firma ALSTOM stała się nowym globalnym liderem i największym graczem na rynku kolejowym w Polsce. Jak wiadomo, ta fuzja planowana jest do realizacji w pierwszej połowie tego roku. Jakie są w związku z tym Państwa plany na ten rok? Co to oznacza dla polskich fabryk obu koncernów, czyli zakładów w Chorzowie oraz blisko stuosiemdziesięcioletniej fabryki Bombardiera we Wrocławiu? I jaką rolę w Państwa obecnej strategii będą odgrywały te obie polskie fabryki?
Tak, fuzja nastąpiła w styczniu tego roku. Powstał drugi największy na świecie podmiot pracujący na rzecz transportu szynowego. W Polsce jesteśmy największym zakładem, największą firmą pracującą na rzecz transportu kolejowego. Zatrudniamy cztery tysiące osób. Mamy dwanaście lokalizacji, gdzie pracują nasi pracownicy. Mamy pełne portfolio produktów, systemów, usług niezbędnych do zaspokojenia potrzeb naszych klientów w kraju. Również Polska stała się centrum koncernu ALSTOM na Europę południową, na wschodnio, wschodnią i południową część Europy. Pracujemy w zakresie zarówno taboru kolejowego, jak i automatyki kolejowej i oczywiście serwisu tychże naszych produktów. Jeżeli chodzi o przyszłość zakładów Alstoma w Polsce, zamierzamy wykorzystać doświadczenie tych zakładów wielowiekowe, ponieważ te zakłady, tak jak Konstal, który jest na rynku od stu pięćdziesięciu lat, dawny Pafawag we Wrocławiu od stu osiemdziesięciu lat, czy zakład w Katowicach z W S od stu lat, chcemy wy-, po prostu wykorzystać to doświadczenie na rynku polskim, jak i również nasze doświadczenie z ostatnich dziesięcioleci, kiedy byliśmy liderem w zakresie innowacyjnych rozwiązań dla rynku polskiego. Czyli zamierzamy realizować projekty na rynku polskim, ale również te zakłady, ponieważ mamy tutaj no, największą moc produkcyjną i również inżynierską w tym regionie Europy, wykorzystać dla projektów za granicą realizowanych przez koncern ALSTOM.
No właśnie, zacznijmy od tego, od tej zagranicy. Niedawno francuskie regiony zamówiły w Państwa firmie dwanaście hybrydowych pociągów elektryczno-wodorowych. Zdaniem branży to jest historyczny krok w kierunku ograniczenia emisji C O dwa przez branżę kolejową. Czy to oznacza, że w przyszłości po torach będą jeździły głównie pociągi elektryczno-wodorowe?
Tutaj mamy kilka uwarunkowań. Przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na Umowy, które między innymi Polska podpisała dotyczące ograniczenia emisji C O dwa, ale również hałasu, ale też również na to, że dotychczasowe źródła energii kopalne, tak jak ropa, węgiel, powoli się kończą. W związku z tym ludzkość no, musi znaleźć nowe źródła energii, najlepiej jak one będą również ekologiczne i z tego powodu no, szukamy tych źródeł. Jednym z źródeł zasilania jest wodór, gdzie no, ze względu na posiadane nieograniczone zasoby wody, no, wydaje się najprostszy, tak? Polska jest jednym z największych producentów dzisiaj wodoru, ale no, jest to jeszcze nie wodór ten, bym powiedział, zielony czy tam niebieski, ponieważ powstaje w procesie chociażby koksowniczym, czy w procesie pozyskiwania czy tworzenia z ropy naftowej, benzyny, prawda. Przyszłość należy do wodoru i należy do źródeł odnawialnych. Jeżeli będziemy mieli źródło odnawialne energii i również wodę zamienimy na wodór, to oczywiście większość pojazdów będzie wykorzystywała wodór. Również trzeba zwrócić uwagę, że część na przykład linii kolejowych jest niezelektryfikowana. Do tej pory jest obsługiwana przez pociągi dieslowskie. Pociągi dieslowskie, tak jak w Polsce, no, są związane z tym, że mają ponad czterdzieści lat, są stare. Mało tego, sieją bardzo dużą emisję C O dwa do atmosfery. No i jedynym słusznym rozwiązaniem jest zamiana ich na pociągi elektryczne albo hybrydowe, elektryczno-wodorowe. I myślę, że w takim kierunku pójdzie przyszłość kolei nie tylko w Europie, ale również w Polsce.
No, państwa działalność tak naprawdę generalnie koncentruje się na inteligentnej, zrównoważonej mobilności. Proszę nam przybliżyć, jak w przyszłości będzie wyglądać kolej, jak będą wyglądały same pociągi.
Obserwujemy to, najlepiej jest zaobserwować na przykładzie rozwoju miast. Wiadomo, że następuje po prostu zwiększenie liczby ludzi w miastach. Ludzie z małych miejscowości, ze wsi przenoszą się do dużych aglomeracji. Jest to trend znany na całym świecie. Powstają aglomeracje wielomilionowe. No i stają przed podstawowym problemem, jak taką masę ludzi codziennie przewieźć, tak? Godziny szczytu. Wiadomo, że indywidualne środki transportu, samochody, no już nie bardzo. To jest też związane nie tylko z emisją C O dwa, ale również z pojemnością miast. I pozostaje nam tak zwany transport masowy, tak? Czyli metro, różnego rodzaju koleje, które powinny no, obsłużyć te potoki pasażerów. Żeby obsłużyć je w sposób bezpieczny, w sposób efektywny, czyli w danej jednostce czasu, na przykład w godzinach szczytu przewieźć kilka milionów pasażerów, musimy iść w kierunku tak zwanych rozwiązań inteligentnych, automatyzacji, która zabezpieczy nam raz przepustowość, z drugiej strony zapewni nam również bezpieczeństwo pasażerów. Również inteligentna mobilność to jest kontakt i porozumiewanie się z innymi elementami transportu w mieście, prawda, z innymi rodzajami transportu, zgranie, jak i również połączenie z utrzymaniem ty-, tego transportu, prawda, kiedy są godziny nocne i transport zjeżdża, powiedzmy pociąg metra, pociąg kolei na przegląd, no to jest kilka godzin, żeby go doprowadzić do stanu użytku, żeby następnego dnia niezawodnie i bezpiecznie woził pasażerów. To wszystko stanowi tak zwane systemy inteligentne i systemy automatyczne. Mało tego, część pracy wykonywanej na przykład w metrze jest bardzo nużąca i stresująca, tak jak praca maszynisty. W związku z tym już od wielu lat odchodzi się od maszynisty w pojeździe, pociągi jeżdżą w trybie automatycznym, autonomicznym, bez obsługi ludzkiej.
Bardzo ciekawe. Polska Kolej realizuje obecnie gigantyczny program inwestycyjny. Jest to krajowy program kolejowy. On jest wart siedemdziesiąt pięć miliardów złotych. Po jego zakończeniu, za trzy lata dokładnie, otrzymamy zupełnie inną kolej. Po tym jak w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące piętnastego państwa firma dostarczyła spółce P K P Intercity dwadzieścia składów Pendolino, państwa koncern nie zdobył nowych do-, zamówień na tabor w Polsce. Czy w najbliższym czasie planujecie powalczyć o takie kontrakty w naszym kraju?
<clears throat> Znaczy to nie do końca tak. Jeżeli weźmiemy dzisiaj nowy ALSTOM, czyli po połączeniu z Bombardierem, to te zamówienia były. Musimy powiedzieć, że po torach polskich kolei jeżdżą nie tylko pociągi Pendolino, ale jeżdżą pociągi piętrowe w barwach Kolei Mazowieckich. Jeździ osiemdziesiąt lokomotyw nowoczesnych jedno-dwusystemowych Traxx. Jeżdżą tramwaje Flexity i bez mała jedna czwarta pociągów metra warszawskiego to jest z produkcji ALSTOM. Również w zakresie automatyki kolejowej ostatnie, ostatnie lata to jest, powiedział, pozycja lidera firmy ALSTOM, gdzie dostarczaliśmy między innymi nowoczesne systemy E R T M S. Takim przykładem jest chociażby ostatnio uruchomiona instalacja E R T M S-u na linii Warszawa-Gdynia. Także te sukcesy były. Oczywiście patrząc na kolejowy, Krajowy Program Odbudowy, jak i również inne programy, które będą realizowane przez rząd, będziemy się starali o nowe zamówienia. Tak jak wspomniałem, mamy ku temu nowoczesne technologie, mamy zasoby, zasoby inżynierskie i oczywiście produkcyjne w kraju, także jesteśmy w stanie spełnić każde marzenie naszego klienta.
Z kolei w ramach działań ALSTOM in Motion od dwa tysiące szesnastego roku prowadzicie program Energy Saving Plan, w którym zobowiązujecie się do dekarbonizacji elektryczności w swoich zakładach na całym świecie. Na czym on polega?
Od dwudziestego roku koncern ALSTOM założył, że będzie korzystał tylko z energii z odnawialnych źródeł energetycznych.
Planujemy, że od dwudziestego trzeciego roku osiemdziesiąt procent energii zużywanej w naszych zakładach będzie pochodziło z O Z E, a w roku dwudziestym piątym praktycznie sto procent energii niezbędnej do produkcji będzie z odnawialnych źródeł energii. Na tym tle zakłady ALSTOM w Polsce wyróżniają się, bo między innymi zakład w Chorzowie, Konstal, już od roku dwudziestego pierwszego wykorzystuje sto procent energii ze źródeł odnawialnych. Dostawcą energii certyfikowanej, tej odnawialnej jest Tauron, czyli drugi dostawca energii na rynku polskim. I ta energia pochodzi głównie z elektrowni wodnych i elektrowni wiatrowych.
W takim razie przejdźmy do teraz do troszeczkę takiego cięższego tematu, czyli do pandemii. Miała ona wpływ na wiele sektorów globalnej gospodarki. Czy w jakiś sposób zmieniła ona państwa plany, w tym oczywiście również te w Polsce? Czy sektor, w którym działacie, jest po prostu odporny na wahania gospodarcze i koniunktury?
Znaczy pandemią zostały dotknięte wszystkie sektory gospodarki na całym świecie. Tu nikt nie wyszedł bezszwankowo z tego. Oczywiście również branża transportowa mocno to odczuła. Najbardziej widzimy to po segmencie ruchu lotniczego, gdzie praktycznie został wstrzymany. Bardzo mocno odczuł to transport kołowy, gdzie też ze względu na pandemię, zamykanie granic, ograniczenie produkcji, przewóz towarów i usług został ograniczony. Dotknęło to również transportu szynowego, gdzie pamiętamy również w Polsce duża część pociągów został ruch ograniczony, później powoli wznawiany, wznawiany w tym reżimie sanitarnym, prawda, odległości wypełnienia tylko części miejsc. Także no, ten transport szynowy to odczuł. Z punktu widzenia Alstoma i Alstoma w Polsce tutaj mamy dwie, dwa takie segmenty. Jeden segment dotyczy naszych projektów infrastrukturalnych na rzecz P K P P L K i tutaj współpraca bezpośrednio z ministerstwem spowodowała, że te projekty realizowaliśmy, tak jak i cała branża, praktycznie zgodnie z harmonogramem. Mieliśmy cotygodniowe spotkania, oczywiście przez Teamsy z panem ministrem. Patrzyliśmy, jaka jest sytuacja, również decydowaliśmy wspólnie przy restrykcjach wdrażanych, żeby nie dotknęło to tych dużych projektów, ponieważ uznano, że realizacja projektów infrastrukturalnych, zarówno kolejowych, jak i drogowych, jest kołem zamachowym gospodarki, bo daje pracę również podwykonawcom, dostawcom. W zakresie zakładów produkcyjnych poradziliśmy sobie w ten sposób, że podzieliliśmy produkcję po prostu na segmenty, podzieliliśmy na poszczególne czasy, kiedy produkujemy, pierwsza zmiana, druga, trzecia, żeby ograniczyć potencjalnie skutki, gdyby w zakładzie no, zaistniała pandemia, gdyby znalazł się ktoś, kto tam tą pandemię nam przyniesie i można powiedzieć, że to się udało. Oczywiście były przypadki, były przypadki, gdzie coś tam opóźniono, ale nie odczuliśmy tego w sposób, bym powiedział, dramatyczny, jeżeli chodzi o zakłady Alstoma w Polsce.
Czyli byli Państwo przygotowani.
Znaczy na pandemię nikt nie był przygotowany. Myślę, że szybka reakcja, również praca zdalna wszystkich, którzy mogli, tak jak inżynierów, ludzi z funkcji, bym powiedział, pomocniczych, prawda, administracji, no spowodowało, że odpukać udało nam się jakąś suchą nogą to przejść.
To teraz już tak na sam koniec coś pozytywnego. Wybiegnijmy znowu nieco w przyszłość. Jaka będzie rola kolei w smart miastach? Jaka transformacja czeka tradycyjne metro?
W miastach, tak jak powiedziałem, następuje urbanizacja. Jesteśmy, jak i również włodarze miast, przed decyzjami, w jaki sposób zorganizować transport publiczny, jak te potoki pasażerów przewozić, jak wpisać się w nowe trendy ekologiczne, jak wyeliminować pojazdy napędzane ropą, napędzane benzyną, jak stworzyć zielone miasta, czyli powiedzmy cisza, spokój, jazda na rowerach, a jednocześnie no, wozić większą liczbę pasażerów. Rozwiązaniami oczywiście jest autonomiczne, inteligentne metro, jak i również dla niektórych miast to, co proponujemy, jest rozwiązanie monorail na przykład dla metropolii śląskiej, ponieważ ta metra głębokiego raczej się nie wybuduje ze względu na kopalnie, prawda, albo no, te mhm. wyrobiska po kopalniach, no to proponujemy cichą kolejkę na estakadzie, która by woziła pasażerów. Ilość pasażerów przewożona taką kolejką monorail no, jest porównywalna do metra głębokiego. Czyli to będą nowoczesne środki transportu zintegrowane z pozostałymi środkami transportu, autonomiczne, czyli bezobsługowe, inteligentne, pozwalające w sposób komfortowy, bezpieczny, niezawodny funkcjonować miastu.
Czyli zniknie hałas od pociągów. To taka rzecz, która mnie najbardziej interesuje, szczerze mówiąc.
Tak, dla niektórych to będzie, powiedzmy, na pewno przeżycie, bo przyzwyczailiśmy się, że z rana budzi nas tramwaj przejeżdżający pod oknami, czy kolej, prawda, przejeżdżająca gdzieś tam w pobliżu.
<laughs> Dokładnie.
Tu tego hałasu nie będzie, nie będzie też emisji C O dwa. No, będziemy mieszkać w miastach, ogrodach, taką przynajmniej wizję no, ja widzę za no, kilka lat. Aczkolwiek część miast, tak jak Paryż, Madryt, już planują, że do roku trzydziestego wyeliminują poza pojazdami elektrycznymi wszystkie inne rodzaje transportu.
Ma u nas, jak pan myśli, czy to będzie ten trzydziesty, czy jednak dłużej?
Jeżeli chodzi o polskie miasta, to jest kwestia, bym powiedział, inwestycji i kwestia też zamożności społeczeństwa. Tak jak rozmawiamy o samochodach elektrycznych, prawda? Oczywiście każdy by chciał się przesiąść, bo to jest cisza, ekologia. Z drugiej strony no, taki samochód kosztuje, tak? I jeżeli mamy do wyboru kupno za niewielkie pieniądze starego diesla ściągniętego gdzieś tam z rynku niemieckiego, a kupno za duże pieniądze pojazdu elektrycznego, no niestety kupujemy tego pierwszego tylko i wyłącznie ze względu na brak zasobów.
No, wybór jest oczywisty. <laughs>
Ale myślę, że z czasem no, do tego dojdziemy.
Społeczeństwo też się bogaci, więc może też do tego dojdziemy.
Nie, też obserwuję, że Polska bardzo szybko nadąża od czasów transformacji za rozwiniętymi, bym powiedział, miastami i gospodarkami, także jestem tutaj optymistą.
Życzę w takim razie powodzenia w planach i tego, żeby rzeczywiście były te bezemisyjne pociągi bez hałasu.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Państwa gościem był pan Sławomir Nalewajka, dyrektor zarządzający ALSTOM w Polsce, na Ukrainie i w krajach bałtyckich. Panie Sławomirze, jeszcze raz dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Państwu dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do oglądania naszych kolejnych wywiadów. Do widzenia Państwu.